Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i tani sposób można ułatwić sobie podlewanie ogrodu. W moim przypadku dotyczy to podlewania malin. Do tego celu wykorzystałem wąż ogrodowy o długości pięćdziesięciu metrów, zbiornik Mausera o pojemności tysiąc litrów. Wszystko działa grawitacyjnie. System ten jest niezwykle tani. U mnie są to dodatkowo dwie złączki, trójnik, który zamyka całą pętlę. Długo zastanawiałem się, czy można wykorzystać do tego zwykły wąż ogrodowy. Wąż jest półcalowy. Nawierciłem go wiertłem półtora milimetra. Pierwsze obserwacje tego, jak działa ten typ nawadniania, zaskoczyły mnie bardzo pozytywnie. Zaznaczam, jest to w fazie testów. System działa od kilku dni. Jeżeli się sprawdzi, na pewno rozbuduję go o, o jeszcze jeden odcinek pięćdziesięciometrowy. Jak widzicie na filmie, rozkład ciśnienia wody w wężu nie jest równomierny na całej długości, lecz mnie to osobiście nie przeszkadza. Jeżeli macie dodatkowe pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, cześć.